Hej! W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z nową maszyną. E, zrobimy unboxing. Jak to się stało, że zamówiłam nową maszynę? Otóż poprzednia odmówiła mi posłuszeństwa. E, a stwierdziłam, że po czterech latach no ma prawo i e, skoro, skoro już tak długo szyję, no to stwierdziłam, że, że warto też zainwestować w coś e, lepszego. No i właściwie co tu dalej gadać. Tak wygląda rozpakowana maszyna. W zestawie mamy jeszcze pedał, no bo to jest maszyna mechaniczna. Są maszyny elektroniczne i maszyny mechaniczne, takie manualne. Ja lepiej się czuję z maszyną manualną, czuję, że mam większą kontrolę nad tym, co się dzieje. W maszynach elektronicznych możecie albo zdać się totalnie na komputer, albo macie jeszcze możliwość dołączenia pedału. W maszynie manualnej no tylko pedał, ale... No i instrukcja, którą bardzo chętnie przeczytam. Napiszcie mi, czy chcecie takie szczegółowe omówienie tej maszyny, bo ja bardzo chętnie takie coś nagram, tylko mi musicie powiedzieć, czy, czy takie coś obejrzycie. Pokrowiec na maszynę, żeby się nie kurzyła, wtedy dłużej też posłuży. I narzędzia są śrubokręty, igły, stopki, prójka, szpulki do bębenka i oliwiarka. To jest coś, czego nie dostałam w poprzednim łuczniku i fajnie jest takie coś dostać od razu w zestawie, bo wtedy, wtedy jak to macie, no to sięgacie i używacie, a jeżeli tego nie ma, no to a jakoś się bez tego obejdę, a oliwienie jest ważne, to mówiłam w poprzednim odcinku, zajrzyjcie. E, więc jest regulacja docisku stopki e, i wysuwany stolik, ale to tak płynnie, ładnie chodzi czyściutko. Słychać było nic, nic nie było słychać. Cisza, jak makiem zasiał. Będę mogła szyć o pierwszej w nocy i nie obudzę rodzinę. <laughs> I jeszcze no są wszystkie pokrętła znajdują się tutaj. Z boku jest tylko pokrętło do podnoszenia i opuszczania igły. A tutaj są do wyboru ściegów, do y, regulacji gęstości ściegu i szerokości, czego jeszcze nie rozgryzłam, ale, ale w następnym odcinku może będzie. Y, bieg wsteczny, tutaj jest do nawlekania bębenka, wyciągane y, trzymadełka na szpulkę.
I z boku jeszcze ma, co jest też fajne, co poprzedni łucznik nie miał, że jest przycisk do jest przycisk do włączania maszyny, czyli że podłączacie maszynę do prądu, ale jeszcze zanim usiądziecie do tej maszyny i zanim przygotujecie się mentalnie do tego, że będziecie szyć, to ona jeszcze nie działa, tylko dopiero musicie ją włączyć z boku i dopiero wtedy możecie szyć. I to jest fajne, że e, to nie jest tak, że podłączysz maszynę i już ci działa, przypadkiem pedał wciśniesz i coś ci się przyszyje. To jest trochę nawet niebezpieczne, a tak to dopiero jak będziesz gotowy, jak usiądziesz, dopiero włączasz i wtedy dopiero szyjesz. Także to jest też fajna opcja. No. I, i jeszcze zaraz krótko Wam pokażę, jak ona działa. Bo też słyszałam, że działa bardzo cichutko, więc, więc nie będzie dudnić tak jak poprzedni. A no i w ogóle widzicie, maszyna jest podłączona do prądu, ale jeszcze nie działa. Trzeba dopiero będzie przycisnąć ten przycisk z boku, o którym mówiłam, i wtedy dopiero zacznie działać. Mhm. Tadam. Ok, podkładamy i jedziemy. A, jeszcze. Słyszycie? Tak cichutko działa w porównaniu do tamtej. I co jest fajne w tej maszynie, czego nie miał poprzedni łucznik, to to, że tutaj z boku można, jest takie coś do urywania nitek i nie trzeba co chwila po nożyczki latać. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie mi, czy chcecie szczegółowe omówienie tej maszyny, e, tudzież jeszcze jakieś pytania macie, to też piszcie śmiało w komentarzach. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i także na moje social media, na Instagrama oraz bloga. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!